Wchodzisz do pokoju, powietrze jest gęste, stosy papierów, ubrania, rzeczy bez miejsca, wszystko zalega. Jakby ten pokój oddychał przeszłością, a nie teraźniejszością. Zatrzymujesz się na chwilę, patrzysz na bałagan i czujesz coś znajomego. Niepokój, ciężar, milczące wołanie. To nie jest zwykły nieporządek, to nie są tylko rzeczy. Ten pokój to lustro. Każdy zakurzony przedmiot, każde nieużywane pudełko, każda rzecz trzymana na wszelki wypadek to symbole. Nieświadome znaki tego, co dzieje się w twoim wnętrzu. Carl Jung nie mówił o bałaganie w sensie fizycznym. Mówił o znakach, które świat zewnętrzny daje, byś mógł zobaczyć to, co wyparte, zapomniane, zepchnięte do cienia. Bałagan nie powstaje przypadkiem. On narasta cicho, powoli razem z emocjami, których nie chciałeś czuć, z decyzjami, których nie podjąłeś, z wersjami siebie, które porzuciłeś, ale których nigdy nie pogrzebałeś. Dom staje się mapą psychiki, a pokój jej najgłośniejszym głosem. W psychologii głębi nie pytamy, dlaczego tu jest tak nieporządnie. Pytamy, dlaczego pozwalasz, by chaos zapanował nad twoją przestrzenią. Co mówi ten chaos o tobie? Jakie uczucia ukrywasz pod stertą rzeczy? To właśnie tu zaczyna się prawdziwa podróż. Nie od sprzątania, nie od organizacji, ale od spojrzenia, z odwagą, w głąb tego, co naprawdę reprezentuje ten pokój. Bo zanim uporządkujesz przestrzeń, musisz usłyszeć, co ona próbuje ci powiedzieć. Czasem wystarczy jedno słowo, napisane w pośpiechu pod filmem, który poruszył coś głęboko ukrytego. Przebudzenie. Wpisane spontanicznie, bez komentarza, bez rozwinięcia. Jakby to była jedyna rzecz, jaką można jeszcze powiedzieć. Ale co to naprawdę znaczy? To słowo nie pojawia się znikąd. Ono przychodzi, kiedy coś w tobie się otwiera. Kiedy pierwszy raz od dawna spojrzysz na swój dom, swój pokój, swoje życie i zobaczysz, że to wszystko coś oznacza. Że nie żyjesz już tylko na autopilocie, ale zaczynasz rozpoznawać znaki. Przebudzenie nie jest stanem gotowym, jest momentem przejścia. Dla psychiki taki gest, jeden komentarz, jedno zapisane słowo, to akt symboliczny. To drzwi, przez które może przejść świadomość. Carl Jung mówił, symbole są językiem duszy. Gdy piszesz przebudzenie, twoja dusza mówi, że coś się w niej poruszyło. Nie musi być głośno, nie musi być zrozumiałe, ale to początek. Początek rozmowy z samym sobą. Ten komentarz to nie opinia, to znak wewnętrznej zmiany. To moment, w którym zaczynasz widzieć, że twój bałagan nie jest tylko estetycznym problemem, że te przedmioty, które gromadzisz, są opowieścią o bólu, o stracie, o zatrzymaniu się w czasie. I może po raz pierwszy czujesz, to już nie jest tylko mój pokój, to jestem ja i coś we mnie chce się obudzić.
Słowo przebudzenie nie zmienia jeszcze rzeczywistości, ale jeśli wypływa z głębi, otwiera drzwi, które były zamknięte latami. A to wystarczy, by coś się zaczęło. Wiele osób myśli, to tylko trochę bałaganu, zajmę się tym później. Ale ten później nie nadchodzi. Mija tydzień, potem miesiąc, potem rok. I nagle zdajesz sobie sprawę, że chaos nie jest już tłem. On stał się twoim środowiskiem, twoją codziennością, twoją nieświadomą decyzją. Nieporządek nie jest bierny. On żyje, oddziałuje, wysyła sygnały, które psychika odbiera, nawet jeśli świadomie je ignorujesz. Codziennie, gdy mijasz te same sterty rzeczy, czujesz coś, czego nie potrafisz nazwać. Opór, ciężar, zmęczenie. Twoja energia jest zjadana, zanim jeszcze zaczniesz dzień. To jak chodzenie po bagnie. Każde zadanie wydaje się trudniejsze, każda myśl mniej klarowna. I z czasem zaczynasz wierzyć, że brak ci motywacji, że jesteś rozproszony, że się starzejesz, ale to nie wiek. To środowisko, które nie wspiera twojej świadomości, tylko ją zasysa. W psychologii Junga wszystko, co pozostaje nieświadome, zaczyna kierować naszym życiem z ukrycia. Nieuporządkowana przestrzeń staje się narzędziem tego mechanizmu. Nie widzisz, jak bardzo wpływa na twoje decyzje. Jak często rezygnujesz z działania, bo najpierw trzeba coś ogarnąć. Bałagan staje się usprawiedliwieniem dla stagnacji. Ale to nie rzeczy trzymają ciebie, to ty trzymasz je. Czasem z lęku, czasem z przyzwyczajenia, czasem z poczucia winy. Chaos wokół ciebie nie jest przypadkiem. To niewypowiedziany wybór, który codziennie powtarzasz. I każdy dzień, w którym go nie zmieniasz, to dzień, w którym on zmienia ciebie. Wyobraź sobie, że ktoś podejmuje decyzję w twoim imieniu. Co masz dziś zrobić? Czego unikać? Co zostawić na później? Ale ty nawet nie wiesz, że on istnieje. To nie fikcja. To psychologiczna rzeczywistość. I Jung nazwał ją cieniem. Cień to ta część ciebie, którą odrzuciłeś. Emocje, których nie chciałeś czuć. Myśli, które uznałeś za złe lub nie do przyjęcia. Wrażliwości, które musiałeś stłumić, by przetrwać. Ale one nie zniknęły. Zeszły do podziemia i tam zaczęły żyć własnym życiem. Bałagan to często pierwsze miejsce, gdzie ten cień się ujawnia. Sterta papierów, których boisz się przeglądać. Ubrania, które już nie pasują do osoby, którą jesteś. Rzeczy, których nie używasz, ale nie potrafisz wyrzucić. Wszystko to są materializacje wewnętrznych decyzji, które zapadły bez twojej wiedzy. Decyzji, które podjęła nieświadomość. Psychika ma swoją mądrość. Jeśli nie chcesz się z czymś skonfrontować, znajdzie sposób, by cię chronić. Bałagan bywa właśnie tą tarczą. Nie musisz patrzeć na siebie głębiej, jeśli jesteś zajęty ogarnianiem chaosu, ale ta tarcza staje się więzieniem. Nieświadomość nie prosi o zgodę. Ona działa. I im dłużej ignorujesz jej obecność, tym silniej przejmuje kontrolę.
Nieporządek, którego nie widzisz, staje się formą życia, która tłumi twój potencjał. Nie dlatego, że jesteś słaby, ale dlatego, że jesteś nieświadomy, że to właśnie cień trzyma cię w miejscu. Bałagan to nie brak charakteru. To sygnał, że część twojej duszy żyje w ukryciu i domaga się, byś wreszcie ją zobaczył. Zawsze miałem bałagan, taki już jestem. To zdanie wypowiedziane lekko, z uśmiechem, może nawet z dumą. Czasem słyszysz je od innych, czasem sam je mówisz, ale pod tą pozorną akceptacją kryje się coś poważniejszego. Mechanizm obronny. Mówisz, po prostu jestem bałaganiarzem, żeby nie zapytać, dlaczego pozwalam, by nieporządek panował w moim życiu. To nie jest pytanie o charakter, to pytanie o historię, o ból, o wewnętrzne pęknięcie, które nigdy nie zostało opatrzone. Carl Jung przestrzegał. Wszystko, czego nie uczynimy świadomym, stanie się naszym losem. A kiedy usprawiedliwiasz bałagan etykietą „taki jestem”, oddajesz swoją wolność. Rezygnujesz z możliwości zmiany. Bo jeśli to twój styl, nie ma powodu, by się temu przyglądać. Ale spójrz uważnie. Czy naprawdę jesteś tylko bałaganiarzem? Czy raczej jesteś kimś, kto kiedyś utracił kontrolę i nauczył się z tym żyć? Kimś, kto schował emocje w przedmiotach, by nie musieć ich czuć? Kimś, kto tak bardzo unikał konfrontacji, że chaos stał się normą. To nie jest wstyd, to ludzkie. Ale dopóki nazywasz cień cechą charakteru, nigdy go nie zobaczysz takim, jaki jest naprawdę, jako sygnał głębszego rozdarcia wewnętrznego. Nie chodzi o perfekcyjną przestrzeń. Chodzi o uczciwość wobec siebie. Nie jesteś po prostu bałaganiarzem. Jesteś kimś, kto przeżył wiele, kto coś zgubił, kto coś trzyma, bo jeszcze nie jest gotowy puścić. Ale być może właśnie teraz jesteś już gotowy, by przestać powtarzać ten mit. Ludzie mówią, nie mam siły, żeby to ogarnąć. Nie mam czasu. Jestem zbyt zmęczony. Ale prawda, choć trudna, jest inna. To nie brak czasu, to nie lenistwo. To rozpad wewnętrzny, to psychika, która utraciła spójność. W teorii Junga zdrowa psychika nie oznacza perfekcji. Oznacza integrację, zdolność łączenia różnych części siebie w jedną całość. Emocje, wspomnienia, role życiowe, pragnienia i lęki. Wszystko to może współistnieć, kiedy jesteś świadomy i obecny. Ale gdy coś pęka, po stracie, w kryzysie, po zdradzie, po wypaleniu, wewnętrzne elementy zaczynają żyć oddzielnie. Przestajesz być całością. Stajesz się fragmentem, który próbuje przetrwać. I właśnie wtedy powstaje przestrzeń, która odzwierciedla ten wewnętrzny chaos. Zagracone pomieszczenie to nie niedbalstwo. To stan duszy, która nie wie, gdzie się kończy, a gdzie zaczyna. To pejzaż wewnętrznego rozbicia. Każdy przedmiot, którego nie potrafisz ruszyć, to część ciebie, której nie potrafisz zintegrować. To dlatego porządkowanie boli, Nie dlatego, że to ciężka praca fizyczna, ale dlatego, że w każdym ruchu, w każdej decyzji zostawić czy wyrzucić. Konfrontujesz się z częścią siebie, którą zgubiłeś. Czasem to dawna tożsamość, czasem niespełniona obietnica, czasem człowiek, którym już nie jesteś, ale nie potrafisz się z nim pożegnać. Brak porządku to objaw, ale źródłem jest brak integracji. I to nie jest wina, to zaproszenie. Zaproszenie, by wrócić do siebie. Kawałek po kawałku. Z zewnątrz to tylko rzecz. Kubek, koszula, list, stara książka. Ale kiedy próbujesz ją wyrzucić, coś w tobie się cofa. Czujesz opór. Niewidzialny, ale głęboki. I nagle okazuje się, że to nie przedmiot trzyma się ciebie. To ty trzymasz się czegoś, co ten przedmiot reprezentuje. W psychologii głębi nie istnieje rzecz neutralna. Każdy przedmiot, który długo zalega w twojej przestrzeni, pełni funkcję symboliczną. Reprezentuje emocje, etap życia, osobę, którą byłeś lub chciałeś być. Przedmioty stają się kapsułami czasu, pamięcią, która nie chce się zdezintegrować. T-shirt, którego nie nosisz od lat, to może wspomnienie ciała, które akceptowałeś. Szafka pełna dokumentów to kontrola, której boisz się stracić. Zepsute rzeczy to projekcje wewnętrznego poczucia bycia nienaprawialnym. Prezent, którego nie lubisz, ale trzymasz, to relacja, której nie potrafisz zakończyć. Każdy z tych obiektów to emocjonalny supeł, zamrożony moment, tożsamość, która już nie działa, ale wciąż cię definiuje. I to właśnie dlatego porządkowanie nie jest łatwe, bo porządkowanie to żałoba. Musisz pozwolić odejść tym wersjom siebie, które reprezentują twoje rzeczy. Musisz symbolicznie uznać, to już nie jestem ja. I to boli, ale to też wyzwala, bo gdy wypuszczasz przedmiot, nie tracisz przeszłości, tylko przestajesz być przez nią więziony. Przestajesz trzymać się lęku, że bez tych rzeczy nie wiesz, kim jesteś. A wtedy po raz pierwszy od dawna możesz poczuć ulgę, przestrzeń, oddech. To znak, że robisz miejsce, nie tylko w pokoju, ale w sobie. GromadzenieRzeczy rzadko jest decyzją logiczną. To nie jest kwestia praktyczności. To reakcja psychiczna. Często nie widzimy tego mechanizmu, bo działa w cieniu. Ale jeśli się zatrzymasz, zauważysz, gromadzisz nie dla wygody, ale z potrzeby ochrony, potrzeby zapełnienia pustki, potrzeby kontroli. Oto dziesięć ukrytych przyczyn psychologicznych, które często stoją za bałaganem. Emocjonalne schronienie przedmioty jako bufor. Chronią przed emocjami, których nie chcesz czuć, żalem, samotnością, poczuciem porażki. Fizyczny chaos zagłusza ciszę wewnętrzną. Lęk przed utratą.
Każde mogę jeszcze tego potrzebować to echo wewnętrznego strachu. Jeśli puszczę, już tego nie odzyskam. Jakby życie nie dawało drugich szans. Tożsamość rozbita w czasie rzeczy przypisane są do dawnych wersji ciebie. Trzymasz je, by nie utracić kontaktu z kimś, kim kiedyś byłeś, nawet jeśli już nim nie jesteś. Zamrożona decyzja bałagan to decyzja, której nigdy nie podjąłeś. Nie wiem, co z tym zrobić, zamienia się w zostawię to na potem. I to potem trwa latami. Niezakończone relacje pamiątki po ludziach, z którymi więź już się skończyła, ale emocjonalnie nadal trzymasz się ich energii. Bo zamknięcie boli, brak granic. Gdy nie umiesz mówić dość, przedmioty wchodzą w twoją przestrzeń tak samo jak ludzie, bez twojej świadomej zgody. Przeniesiona trauma. Dla niektórych gromadzenie to odpowiedź na wcześniejszy brak, biedę, przemoc, porzucenie. Przedmiot staje się symbolem bezpieczeństwa. Poczucie winy to jeszcze dobre. Szkoda wyrzucić. Te zdania ukrywają lęk, że odrzucenie rzeczy to akt niewdzięczności lub marnotrawstwa. Iluzja kontroli. Paradoksalnie bałagan daje iluzję panowania nad światem. W chaosie ty jesteś jedynym, który wie, co gdzie jest. Lęk przed zmianą. Uporządkowanie to symboliczny ruch naprzód, a każda zmiana grozi utratą znajomego cierpienia, dawnej wersji siebie, starego porządku. To nie są wady, to mechanizmy przetrwania. Ale przetrwanie to nie to samo, co życie. Kiedy rozpoznasz, który z tych korzeni działa w tobie, odzyskujesz wybór. I może po raz pierwszy, zamiast gromadzić, zechcesz odpuścić. Twój pokój mówi, nie przez słowa, ale przez symbole. I każda rzecz, która leży tak od miesięcy, opowiada historię. Nie zawsze ją słyszysz, ale ona tam jest. I mówi głośniej, im dłużej milczysz. Oto dziesięć krótkich scen. Miniopowieści cienia, które mogą dziać się także w twoim pokoju. Stare buty przy drzwiach, w nich chodziłem do pracy, której nienawidziłem. Nie nosisz ich, ale też nie potrafisz wyrzucić. To pamiątka po bólu, który uczynił cię twardym. I nie wiesz, czy jesteś gotów go puścić. Szafka pełna dokumentów, kiedyś wszystko kontrolowałem. Trzymasz je z lęku, że jeśli coś zgubisz, wszystko się zawali. Tak jak wtedy, gdy życie wymknęło się spod kontroli. Rozbita filiżanka po babci, nie da się jej już skleić, ale jak wyrzucić babcię? To nie przedmiot, to więź, to żałoba, która nigdy nie miała przestrzeni, by się wyrazić. Zbyt małe ubrania. Jeszcze schudnę. Wrócę do tamtej wersji siebie.
Ale może już nie chcesz być tą osobą? Może czas przestać trzymać się ciała, które przestało być twoje. Pudełko z rzeczami po byłym partnerze to już koniec, ale jeszcze nie we mnie. Miłość, która nie została do końca przeżyta, zamienia się w przedmioty. I żyje dalej, cicho. Półka z nieczytanymi książkami, jeszcze się za nie wezmę. A może nie. Może trzymasz je po to, by nie skonfrontować się z tym, że nie masz już tej energii, tej ciekawości, tej wersji siebie. Pudełka pod łóżkiem, nie mam czasu się tym zająć. Ale wiesz, co tam jest. Tam są sprawy odłożone na kiedyś, no czyli na nigdy. To twoja niechęć do zamknięcia historii. Pęknięte lustro, to nie ma znaczenia. Ale codziennie patrzysz w odbicie zniekształcone i akceptujesz to, jakbyś nie zasługiwał na klarowność. Torba nierozpakowana od miesięcy z poprzedniego wyjazdu, który coś we mnie zakończył. Nie rozpakowujesz jej, bo boisz się, że wypakujesz coś więcej niż rzeczy. Wspomnienie, rozczarowanie, straconego siebie, pusta ściana z zaczepem po zdjęciu, zdjąłem je po rozwodzie, ale nie wiem, co powiesić teraz. Przestrzeń staje się symbolem zawieszenia. Ani przeszłość, ani przyszłość. Czekanie. Każda z tych opowieści to nie wyrzut, to zaproszenie. Nie po to, byś wszystko natychmiast uporządkował, ale byś zaczął słuchać. Bo dopiero gdy usłyszysz, co mówi chaos, możesz zacząć naprawdę go porządkować. Ludzie często pytają, jak mam ogarnąć ten bałagan? Ale to pytanie zakłada, że problem leży na zewnątrz. Jakby to rzeczy same z siebie tworzyły chaos. Jakby to one miały nad tobą władzę. To iluzja. Carl Jung uczył, świat zewnętrzny jest projekcją psychiki. To, co widzisz wokół siebie, jest odbiciem tego, co się w tobie nie zintegrowało, nie zostało przeżyte, zrozumiane ani ukochane. Bałagan nie zaczyna się w szafie, zaczyna się w duszy. Pokój, w którym żyjesz, to mapa twojego stanu wewnętrznego. Jeśli jest pełen rzeczy bez miejsca, bez funkcji, bez znaczenia, to znak, że coś podobnego dzieje się w tobie. Myśli bez kierunku, emocje bez wyrazu, pragnienia bez przestrzeni. Nie chodzi o to, że chaos fizyczny powoduje chaos psychiczny. Chodzi o to, że są odbiciem tego samego źródła. I dopóki próbujesz uporządkować jedno, ignorując drugie, nic się nie zmieni na głębszym poziomie. To dlatego, kiedy uporządkujesz przestrzeń tylko dla wyglądu, bałagan wraca. Bo pierwotny chaos nadal w tobie żyje. To nie szuflady trzeba posprzątać. To trzeba spojrzeć do środka. Czasem nieporządek fizyczny jest ostatnim krzykiem duszy, która mówi: zobacz mnie, zobacz, że się rozpadam. Nie poukładaj mnie, tylko przyjmij mnie. I kiedy zaczynasz widzieć, że życie zewnętrzne to lustro, wszystko się zmienia. Przestajesz walczyć z tym, co na zewnątrz. Zaczynasz uzdrawiać to, co w środku. Wielu ludzi myśli, że dojrzewanie to proces zdobywania ról, tytułów, osiągnięć.
Ale Jung mówił o czymś innym, o procesie wewnętrznym, o podróży, którą nazywał indywiduacją, stawaniem się tym, kim jesteś naprawdę, poza maskami, powinnościami i uwarunkowaniami. To nie droga ku lepszemu ja, to droga ku całemu ja, z jasnością i cieniem, z ranami i mądrością, z gotowością, by przyjąć każdą część siebie i ułożyć je w jedną spójną całość. Ale co to ma wspólnego z nieporządkiem? Wszystko. Bo porządek zewnętrzny i porządek wewnętrzny nie są oddzielne. To, jak traktujesz swoją przestrzeń, mówi wiele o tym, jak traktujesz siebie. Czy dajesz sobie miejsce? Czy umiesz puścić to, co już ci nie służy? Czy widzisz, co naprawdę należy do ciebie, a co już dawno straciło znaczenie? Kiedy zaczynasz sprzątać z poziomu świadomości, a nie z presji, każdy gest nabiera znaczenia. Każde „zostawiam to” jest potwierdzeniem twojej tożsamości. Każde „to już nie ja” to krok ku wolności. Każde „tu będzie przestrzeń” to zaproszenie dla nowej części siebie. Indywiduacja nie dzieje się tylko w umyśle. Ona dzieje się w codziennych gestach, gdy stawiasz granice, gdy rezygnujesz z iluzji, gdy tworzysz przestrzeń, która naprawdę ci służy. Twój pokój może być sceną tej przemiany. Nie idealny, nie katalogowy, ale autentyczny. Taki, w którym każda rzecz ma sens, bo ty masz sens. Czasem stajesz w drzwiach pokoju i wiesz, dzisiaj muszę się tym zająć, ale nie ruszasz się, ciało zamiera. W gardle ścisk, umysł szuka wymówek. Dlaczego? Bo to nie jest tylko porządkowanie, to jest pożegnanie. Nieporządek to pole bitwy. Z jednej strony przeszłość, rzeczy, które mówiły, kim byłeś, z drugiej przyszłość, miejsce, które czeka, byś był kimś innym. A ty jesteś pomiędzy, w stanie zawieszenia. Każda rzecz w bałaganie to decyzja niepodjęta. To jeszcze nie teraz. To może się przyda. To nie jestem gotów puścić. I to naturalne. Bo zostawić coś za sobą to przyznać, to już koniec. Już nie wrócę. Już nie jestem tamtym człowiekiem. I nawet jeśli ten człowiek cierpiał, był zagubiony, żył w iluzjach, to byłeś ty. A pożegnanie z tą wersją siebie zawsze niesie ból. Dlatego porządkowanie boli. Nie dlatego, że to trudne, ale dlatego, że każde wyrzucenie to symboliczna śmierć. Śmierć relacji, śmierć marzeń, śmierć dawnych tożsamości. I nikt nie przechodzi przez to bez emocji.
Ale jest coś jeszcze. Każde takie pogrzebanie czegoś, co już nie służy, tworzy przestrzeń. Przestrzeń, w której może narodzić się nowa wersja ciebie. Bardziej świadoma, bardziej obecna, bardziej prawdziwa. Chaos to nie tylko problem, to próg transformacji. A ty, jeśli się odważysz, możesz przez niego przejść. Większość ludzi myśli, że porządkowanie to zadanie domowe, zadanie do odhaczenia. Efekt ma być ładnie, ale to płytkie rozumienie. Bo prawdziwa przemiana nie zaczyna się od estetyki, tylko od intencji. W kulturach archaicznych każdy rytuał przejścia miał swoje symbole. Ogień, woda, ciemność, krąg. W naszym świecie, często odartych z sakrum, rytuały się rozpłynęły, ale dusza nadal ich potrzebuje. I tu właśnie pojawia się przestrzeń jako rytuał. Gdy zaczynasz porządkować świadomie, z intencją zakończenia etapu, uzdrowienia relacji, odzyskania siebie, każdy gest nabiera znaczenia. To nie jest już na sprzątanie, to przejście. Kiedy otwierasz szafę, nie tylko przeglądasz ubrania, konfrontujesz się z wersjami siebie, które nosiłeś. Gdy wyrzucasz przedmiot, który długo trzymałeś, mówisz: nie potrzebuję już tej historii, by wiedzieć, kim jestem. Gdy robisz miejsce, mówisz życiu: jestem gotów na coś nowego. To są rytuały przemiany. Ciche, proste, ale potężne. Nie potrzebujesz świec, kadzideł ani muzyki medytacyjnej. Potrzebujesz obecności. By każda decyzja była aktem wolności. By każde zostaje i każde odchodzi było twoim świadomym wyborem. Nie nawykiem, nie lękiem, nie przyzwyczajeniem. Porządkowanie może być terapią, może być medytacją, może być mostem między tym, kim byłeś, a tym, kim możesz się stać. Nie lekceważ tego, co się dzieje, gdy bierzesz do ręki starą rzecz i mówisz: dziękuję, wystarczy, od teraz inaczej. Wiesz już, czym jest ten chaos. Nie chodzi o bałagan, nie chodzi o rzeczy, chodzi o ciebie. O to, co trzymasz, bo boisz się stracić. O to, czego unikasz, bo boli. O to, co milczy, ale wpływa na każdą twoją decyzję. Nie jesteś już w niewiedzy. Wiesz, że pokój, w którym żyjesz, to nie tylko przestrzeń fizyczna. To obraz twojej historii, twojego lęku, twojej odwagi, a może jej braku, twojego etapu życia. I teraz pojawia się pytanie, którego nie da się zignorować. Co zrobisz teraz? Czy wrócisz do swoich zajęć, jakby nic się nie wydarzyło? Czy znów powiesz, może kiedyś? Czy odwrócisz wzrok, bo to wszystko zbyt mocne, zbyt bliskie, zbyt prawdziwe? A może zatrzymasz się, weźmiesz głęboki oddech, spojrzysz na jeden przedmiot, jedną szufladę, jedną historię i zdecydujesz, że dziś nie wszystko, ale coś się zmieni. To nie musi być rewolucja. Czasem wystarczy jeden ruch zrobiony świadomie. Jedna decyzja, że przestajesz żyć w trybie później. Nie pytam, czy jesteś gotowy. Pytam, czy jesteś obecny.
Czy słyszysz to wołanie w środku? Już czas. Bo jeśli słyszysz, to nie musisz robić wszystkiego. Wystarczy, że odpowiesz. Carl Jung napisał kiedyś: to, co wypuszczasz na zewnątrz, uwalnia się w tobie. To nie poetycka metafora. To głęboka prawda psychiczna. Gdy puszczasz rzecz, puszczasz ciężar. Gdy porządkujesz przestrzeń, porządkujesz wewnętrzny chaos. Gdy wyrzucasz coś fizycznego, czasem odchodzą też emocje, które latami były zamrożone. To, co z zewnątrz wygląda jak pozbycie się rupieci, od środka może być rytuałem wyzwolenia. Z więzienia, które sam sobie stworzyłeś. Z wersji siebie, która już ci nie służy. Z historii, która była prawdziwa, ale już nie jest twoją przyszłością. To nie musi być głośne, może się dziać w ciszy. W rytmie twoim, nie cudzym, bez przymusu, bez perfekcji. Ale jeśli choć jedna rzecz dziś zniknie, nie z lęku, ale z decyzji, to już się zmieniło. Jesteś na progu. Nie życia bez chaosu, bo chaos wraca, ale życia, w którym wiesz, co on oznacza i już nie boisz się spojrzeć mu w oczy. Być może to właśnie tu zaczyna się twoje przebudzenie. Nie od nowego domu, nie od pustych półek, ale od tego jednego wewnętrznego kroku. To, co wypuszczam na zewnątrz, uwalniam w sobie. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że coś w tobie zarezonowało. Dziękuję ci za twoją obecność, za uwagę, której dziś tak łatwo nie dajemy, za odwagę, by spojrzeć głębiej. Bo to nie był łatwy temat. To był temat, który dotyka, ale może właśnie dlatego był potrzebny. A teraz chcę cię zaprosić do czegoś jeszcze ważniejszego niż oglądanie, do rozmowy. Napisz w komentarzu, co dziś najbardziej cię poruszyło. Z jakim przedmiotem trudno ci się rozstać i dlaczego? A może jaki pierwszy mały krok zrobisz po tym filmie? Twoja historia może pomóc komuś innemu zobaczyć siebie. Nie jesteś sam. Ten kanał to przestrzeń dla ludzi, którzy już nie chcą żyć powierzchownie. Jeśli czujesz, że ten film był dla ciebie wartościowy, zostaw subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych tematów. I podaj dalej. Może właśnie ktoś, kogo znasz, czeka na te słowa. Na dziś to wszystko, ale być może to dopiero początek. Do zobaczenia w komentarzach i w tobie, coraz bardziej prawdziwym.